Ciekawostki przed meczem Lechia Gdańsk – Arka Gdynia. Pomimo dużej ilości ciekawych spotkań w tej kolejce, to tym zdecydowanie najciekawiej zapowiadającym się meczem szóstej kolejki Ekstraklasy bez wątpienia będą pierwsze od 5 lat ekstraklasowe derby Trójmiasta. Lechia na swoim stadionie podejmie Arkę i będzie szukała kolejnej wygranej nad rywalem z zamiedzy. Do tej pory Lechia nigdy nie przegrała z Arką w historii ich pojedynków na najwyższym szczeblu rozgrywkowym. Gdańszczanie również mogą się pochwalić największą liczbą goli strzelonych w tym sezonie, bo strzelili ich aż 11, ale też i największą straconych, bo aż 17 razy bramkarze lechistów wyciągali piłkę z siatki w ostatnich 5 spotkaniach. Dla porównania Arka w całym 2025 roku straciła tylko 16 goli, oczywiście licząc wszystkie spotkania ligowe od stycznia do dnia dzisiejszego. Co też ciekawe, Arkowcy po powrocie do elity strzelili tylko 4 bramki, ale każdą zdobył inny zawodnik. A czy w końcu Arka będzie w stanie pokonać Lechię w derbach Trójmiasta w meczu ekstraklasowym po raz pierwszy w historii? Napiszcie o tym w komentarzach, zostawcie też łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale.